Hello everyone. Hyundai Santa Fe dwa, dwa dwa diesel automat. Znowu w akcji. No i co no, ciągnie przyczepkę. Łódź, co no, model niby jest Pitcon sto siedemdziesiąt G T S, pięć przecinek dwa metra długości ma. Ktoś ją nazwał Ship Happens. Tu co ma takie fajne to światełko. Tu ma już halogen do łowienia rybek. Co no, taka jest. Długa, no nie jest nic popękane. Drabinkę ma fajną, silniczek ma. Odkręcimy te, spuścimy wodę z niej, o. O, na pewno coś tam wyleci. Ech, jeszcze podczas jazdy. W środku bardzo fajnie, dużo zegarów ma, dużo przełączników, niby ledzików, siedzenia obrotowe, schowek pod spodem. Eee, tam jest co? Bak paliwa, pompka, siedzenie, sofka. Fajnie jest, fajnie jest. Ciekawe ma szerokości, muszę zmierzyć sobie. Tu jakaś antenka. A ja?
Fletcher. Fletcher.
Pitcon.
You just bought it.
I make video. I'm over here next to the river in England. No, but it's not. Jest odpływ, dlatego nie ma wody, patrzcie. Ale jaja. Tam mnie chłop podszedł i ogląda łódkę razem ze mną. No, tam stoję. Zgubiłem korek. No, a się wydaje, się sprawuje tak, że dobrze w automacie ciągnie. Ciągnie mi, ciągnie przyczepkę. I ten. Yes.
It's gonna be like,
Oh, juicy.
yeah.
No maybe, I don't know.
Especially Evinrude, you know?
Maybe, but maybe.